Szok, niedowierzanie, pasja, słońce. Dzisiaj te hasła będą nam zaczynać ten dzień i ten rok tak naprawdę, bo vloga mieliśmy pierwszego, ale jeszcze z dnia w poprzednim roku. A dzisiaj zaczynamy pierwszy vlog tego roku, nagrywany właśnie tutaj. Startujemy przed Obornicka trzysta trzydzieści siedem, Galeria Wnętrz, tam gdzie mieści się nasza nowa centrala oknario Home. A dzisiaj przed nami spieszymy się, bo mamy mało czasu, a dużo do zrobienia. Pierwsze, jedziemy oglądać dwie piękne konstrukcje loftowe, które powstały tuż przed świętami. Naprawdę wow, mam nadzieję, że Wam się spodobają. Druga rzecz, spieszymy się zawieźć kurtki i spodnie do haftu do naszego przyjaciela Patryka, który już się zgodził, także będziemy u niego koło jedenastej. Dalej lecimy do Dopiewa, na dom, który był montowany wczoraj w późnych godzinach wieczornych i dziś dokończany. Mamy montaż mechaniczny za sobą i zobaczymy, ocenimy, co powie klientka. A czwarta rzecz, jeżeli starczy nam czasu, coś, czego jeszcze Sebastian nie wiedział. Pierwsza wideoopinia. Mam nadzieję, że się uda ją nagrać, bo pani wyraziła wstępną zgodę. I nagramy dwie sztuki drzwi WIKĘD, bardzo pięknych, koło naszego biura w kolorze Winchester. Myślę, że materiału wystarczy, żeby zaspokoić wszystkich chętnych do oglądania super nowości, które się dzieją w oknario w nadchodzącym roku. Do zobaczenia, lecimy do samochodu. Cześć! Czasami jest tak, że po prostu nie możesz zmienić na siłę tego, co klient chce i musisz się dopasować do niego. Jeżeli on ci mówi, że chce renowację i ci to powtarza trzy razy, to w ogóle nie, nie walcz z nim, nie proponuj mu, bo tylko go stracisz. Jesteśmy w pięknym, pięknym biurze z jeszcze piękniejszymi drzwiami, a tak naprawdę z dwoma ściankami loftowymi, w które są wpisane drzwi. Ciekawostka, takich dużych konstrukcji jeszcze nigdy nie robiliśmy. Szerokość tych drzwi dwa metry zero cztery, wysokość trzy osiemdziesiąt sześć, czyli można powiedzieć dwa na cztery metry, osiem metrów kwadratowych konstrukcji stalowej, w które są wpisane drzwi, drzwi loftowe. Zobaczcie sobie, jeszcze jedna ciekawostka, podejdź bliżej. Pierwszy raz w historii Otifu, czyli naszego producenta, drzwi loftowe z elektrozaczepem. Duża zagwozdka była, gdzie umieścić kabel, gdzie umieścić elektrozaczep, ale się udało. Specjalnie dla tej firmy zrobiliśmy to pierwszy raz w dwóch drzwiach. Mamy elektrozaczep, jeszcze tutaj nie podłączony, ale można w ten sposób sobie wchodzić i wychodzić. Także naprawdę wow. Kolor czarny, struktura, szyby przezierne. Piękna konstrukcja, naprawdę aż chce się to pokazywać i zachęcać Was do takich wyborów, do podobnych miejsc. A teraz zapraszam Was na przebitki z tego miejsca, bo jest co oglądać.
Słuchajcie, dotarliśmy do firmy bifor, która nam robiła już wcześniej, jak widzieliście kiedyś, logotypy na ciuchach. I teraz kolejne, żeby zdążyć na zimę, bo to są kurtki bardzo fajne. Kiedy mnie znalazłaś właśnie na TikToku? Bo to jest ciekawe, czy ty jesteś moim pierwszym klientką z TikToka, czy nie, bo w zeszłym roku podpisałem pierwszą umowę z klientem z TikToka gdzieś na przełomie stycznia i lutego, ale nie wiem, czy ty wcześniej już się do nas nie zgłosiłaś. Kiedy ty się do nas zgłosiłaś?
Tak, nie wiem, czy nie w listopadzie?
Jeszcze w poprzednim roku.
Jeszcze wcześniej, tak.
No, możliwe, czyli...
Tak, zaczęłam szukać.
No to super. I właśnie, i tutaj yy, bardzo bym chciał wam powiedzieć moim widzom, bo ten materiał pójdzie też i na TikToka, i na yy, YouTube'a, że Patrycja jest moją pierwszą klientką, która yy, zapytała o okna i kupiła od nas okna. Realizację mamy po roku, ale warto właśnie yy, robić takie rzeczy jak ja, bo też yy, dokształcam yy, branżystów, kolegów z branży, żeby się nie bali nowych mediów, bo można tam też robić fajne rzeczy. Ja e, tam pokazuję to, co robię i dzięki temu docieram do klientów. Także bardzo dziękuję za zaufanie tutaj oficjalnie, za to, że mamy tak piękne okna i tak ładnie wyglądają. Jestem zachwycony. Gdzieś tam mieliśmy też y, pewną sprawę, którą udało nam się załatwić. Cieszę się z tego bardzo. I z tego miejsca chciałem Ci zadać pytanie, bo teraz y, rozpoczynam cykl wideoopinii. W ogóle też będziesz pierwszą y, klientką, pierwszym klientem, który taką wideoopinię wyrazi. Mam nadzieję, że pozytywną. Zobaczymy, co powiesz. Jakie miałaś obawy przed zakupem okna, okien u nas?
Przed zakupem?
Czy miałaś w ogóle jakiekolwiek obawy? Bo to jest ciekawe pytanie dla klientów, którzy Na przykład się nadal zastanawiałem, czy od nas kupić. Czyli jakie miałeś obawy przed zakupem okien u nas? Czy miałeś w ogóle jakieś obawy?
Czy jesteście tacy zaufani?
Okej.
Tak, czy dotrzymujecie słowa? E, w ogóle mi się spodobało to, że na przykład doradzaliście w pewnych w sprawach, że nie zostawiliście jakby samej z decyzją.
Mhm. Tak. Okej.
Też się Państwo tam dzwonili do mnie, wypytywali, czy się zastanowiłam, czy ten, jakie ten pomysły.
Okej.
Fajne są promocje <laughs> u Was, tak?
O, super. No to cieszę się.
Tak, tak.
W Dopiewie, gdzie pokażę Wam, jak pięknie pracuje okno typu H S na profilu Schuco Living Slide. Okno H S trzeciej generacji o wymiarze dwa siedemdziesiąt pięć na dwa trzydzieści pięć, czyli taki praktycznie standard. I zobaczcie, to co, o czym mówię zawsze. Tak okno H S powinno pracować, czyli jednym palcem sobie przesuwam do końca i bez żadnego problemu w drugą stronę ono po prostu płynie. I mam nadzieję, że wszystkie okna typu H S będą działały tak samo w każdym domu w Polsce. Zamontowana w systemie tytan wins z dwudziestoletnią gwarancją szczelności. Zobaczcie sobie, jak to wszystko wygląda. Jeszcze nasza membrana wewnętrzna z niebieskiej się powoli robi czarna, ale przy tej wilgotności to potrwa może nawet jeszcze kilka dni. Także jeszcze ciekawostką, przy kolorze antracytowym. Antracyt struktura, można sobie tu zwrócić uwagę, czarne, ciemne, ciepłe ramki. Też bardzo fajnie to wygląda. Pięknie chodzą. Waldek się postarał, dzisiaj go chwaliłem za budowę i właśnie mówił, zobaczysz, jak pojedziesz tutaj do pani. Ja mówię, właśnie no nie jadę, także zobaczymy.
No, jest, jest super.
No to cieszę się, bardzo mi miło. Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Chciałem, no po pierwsze może przedstawimy. Pani się nazywa, może imię?
Iza?
Pani Iza jest naszą klientką, która zakupiła od nas te oto piękne drzwi firmy WIKĘD.
Zgadza się.
I mieliśmy montaż wczoraj. My teraz wychodzimy z cyklem wideo opinii i pani będzie naszą drugą klientką, która się wypowie. Pierwsze takie pytanie, takie odwrócone pytanie. Jakie miała pani obawy przed zakupem drzwi w naszej firmie? Czy w ogóle miała pani jakieś obawy?
Jasne, że miałam obawy, że się nie będą podobać, że nie będą pasowały do reszty budynku, że może nie będą aż tak szczelne, jak potrzebowaliśmy, żeby były.
Okej. Mhm.
No ale jestem już w tej chwili uspokojona.
Tak, czyli, no i teraz właśnie w drugą stronę. Czy drzwi faktycznie spełniły Pani oczekiwania i czy jest Pani zadowolona z naszej usługi, jak i samego produktu?
Dotarliśmy na czwartą destynację naszego dnia, ostatnią, czyli na wczorajszy montaż, na wczorajszą wymianę drzwi zewnętrznych firmy WIKĘD. Bardzo piękne drzwi w kolorze Winchester, z czarnymi dodatkami, czarna szyba, czarne klamki i co najważniejsze, zadowolona klientka. A to mnie najbardziej cieszy. I to, że nawet sprawdzili nasz montaż kamerą termowizyjną i są bardzo szczelne, chodzą idealnie, także to jest coś, co mi sprawia największą radość. Także tutaj mamy jedną sztukę, a chodźcie tutaj obok zobaczyć, jest jeszcze jedna, druga sztuka, tutaj wyższa. I to jest ciekawe, drzwi, które są wyższe na specjalne zamówienie, dlatego że tutaj był wyższy otwór dużo, około dwa trzydzieści. Można takie zrobić. Zobaczcie mnie. Ja mam metr dziewięćdziesiąt pięć i jestem przy nich dość niski. Także to tyle. Lecimy odstawić Sebastiana do oknario Home i do zobaczenia w następnych odcinkach.